Dzień dobry, dzisiaj pokażę, jak rozwiązać zadania, w, zadania sprawdzające z zeszłego tygodnia. Więc tak, zaczynamy od zadania pierwszego, już nie będę tutaj czytać treści, można sobie doczytać. Pierwiastkiem X był mangan, oczywiście grupa siódma, blok D, a pierwiastkiem Z był glin. Grupa trzynasta, blok P. I teraz, dlaczego pierwiastkiem X jest mangan, a nie glin? Jest napisane, że posiada trzynaście elektronów. Tak, ale posiada trzynaście elektronów, których stan kwantowy opisuje główna liczba kwantowa o wartości trzy. Więc jeżeli sobie rozpiszemy konfigurację dla manganu, to będziemy mieli jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P sześć, cztery S dwa, trzy D pięć. Piszę z pamięci, ale mam nadzieję, że jest dobrze. W związku z tym, jeżeli podkreślimy sobie trzy S dwa zgodnie z treścią zadania, trzy P sześć i trzy D pięć, dodamy te elektrony, to faktycznie wyjdzie nam trzynaście, więc będzie to mangan. Tutaj jak zjedziemy troszeczkę niżej, to trzeba było podać konfigurację dla kationu, no w tym wypadku będzie to już wiemy M N dwa plus. Wobec tego należy pamiętać, że znikają nam najpierw elektrony z tej najbardziej zewnętrznej powłoki, czyli w tym wypadku z czwartej, i tak by wyglądała konfiguracja właśnie dla jonu M N dwa plus. Dobrze, idąc dalej, mamy przemiany jądrowe, bardzo sympatyczne zadanie, niezbyt trudne i mamy informację dotyczącą flerowu, jednego z najmłodszych pierwiastków chemicznych. Jest podane, że w celu jego otrzymania dokonano fuzji jądrowej pomiędzy jądrem atomu plutonu o liczbie masowej dwieście czterdzieści cztery. W związku z tym zapisuję dwieście czterdzieści cztery, symbol plutonu P U i odszukuję w układzie okresowym liczbę atomową dziewięćdziesiąt cztery i już mam pierwszą część. Więc dokonano fuzji jądrowej pomiędzy jądrem atomu plutonu o liczbie masowej dwieście czterdzieści cztery i jądrem atomu wapnia o liczbie masowej czterdzieści osiem. W związku z tym zapisuję czterdzieści osiem, wapń, dwudziesty w układzie okresowym i jego symbol to C A. W wyniku tej syntezy otrzymano jądro atomu flerowu o liczbie masowej dwieście dziewięćdziesiąt dwa.
Zapisuję i znajduję liczbę atomową. W układzie sto czternaście znajduję symbol F L, które uległo rozpadowi z wydzieleniem dwóch neutronów. No tutaj mam już przygotowane klateczki dla dwóch neutronów. Neutrony zapisuję oczywiście jako jeden, zero, N. No i mamy dwa takie neutrony zgodnie z treścią informacji wprowadzającej. Więc co należałoby tutaj wpisać, prawda, aby to zgadzało się w tym schemacie? No, nie pozostaje nam nic innego, jak dopisać na dole sto czternaście, tak, ponieważ sto czternaście plus zero <laughs> to jest sto czternaście, więc tutaj musi być sto czternaście, żeby się zgadzało. No i na górze w takim razie powinno być dwieście dziewięćdziesiąt, tak? Bo tutaj widzimy, mamy dwa neutrony, nie jeden, dlatego dwieście dziewięćdziesiąt. No i symbol sto czternaście pierwiastek to jest oczywiście F L. Tak? Czyli tak należało to zadanie rozwiązać. Idziemy dalej. Kolejne zadanie było z taką obszerną informacją wprowadzającą i dotyczyło molibdenu. Nie było jakieś szczególnie skomplikowane, ale można było też przeoczyć pewną, pewną, pewne informacje albo nie wiedzieć właśnie, jak się do tego zabrać, ponieważ kwas molibdenowy sześć no, nie jest jakimś takim szczególnie znanym kwasem, który się pojawia na lekcji, ale poprzez analogię można było dojść do tego, jak to zadanie rozwiązać. Informacji wprowadzającej całej nie będę czytać. Przeczytam zadanie szesnaste. Napisz w formie cząsteczkowej równania reakcji otrzymywania kwasu molibdenowego sześć, o których mowa w informacji wprowadzającej. I teraz tak, mamy informację, że molibden jest srebrzysto-białym, kruchym metalem. W temperaturze sześćset stopni Celsjusza spala się, tworząc biały tlenek molibdenu sześć, który tylko nieznacznie rozpuszcza się w wodzie i reaguje z nią w stosunku molowym jeden do jednego, tworząc kwas molibdenowy. No więc tutaj mam jak na tacy pierwsze równanie. Tlenek molibdenu sześć, czyli M O O trzy. M O O trzy. Mamy informację, że reaguje z wodą i tworzy się kwas molibdenowy sześć. I teraz jak dojść do tego, jaki wzór ma ten kwas molibdenowy? No proszę sobie w myślach na przykład zamienić ten molibden na siarkę, prawda? No to wygląda podobnie. M O O trzy no, przypomina nam S O trzy. Więc S O trzy w reakcji z wodą daje H dwa S O cztery. No więc H dwa S O cztery wymieniamy tylko siarkę na molibden i mamy H dwa M O O cztery. To będzie wzór tego kwasu. Więc tutaj przez taką analogię można do tego dojść. H dwa M O O cztery. Dobrze? I jeszcze drugi sposób. Kwas ten można otrzymać również poprzez rozpuszczenie molibdenu w gorącym stężonym kwasie siarkowym sześć, a dodatkowymi produktami są związki identyczne jak w wyniku reakcji srebra w tych samych warunkach. No to już tak naprawdę też mamy wszystko podane. Wobec tego molibden, zgodnie z informacją wprowadzającą, może reagować z kwasem siarkowym sześć, gorącym stężonym. I produkty są takie jak w przypadku reakcji srebra w tych samych warunkach. No to wiemy, że tutaj no nie będzie produktem wodór, tylko tak jakby srebro przereagowało, no to oczywiście powstałby tlenek. Jaki tlenek? No oczywiście tlenek siarki, S O dwa i woda. No i oczywiście jeszcze tutaj produktem będzie kwas molibdenowy, no bo tak mamy napisane w informacji wprowadzającej, że jest to również metoda jego otrzymywania. Czyli H dwa M O O cztery. Dobrze. Idziemy dalej. Tutaj można było zeskanować grafikę za pomocą Q R kodu i było pytanie, um, rozstrzygnij, czy na podstawie przeprowadzonego doświadczenia można dokonać rozróżnienia zawartości probówek. E, uzasadnij swoją e, odpowiedź. E, I rozstrzygnięcie to jest oczywiście, już może tutaj słownie tylko Wam powiem, tak można było. E, Można było rozróżnić, proszę Państwa, co takiego w tych probówkach możemy mieć. Przypominam, w jednej z probówek był roztwór kwasu nadtlenomolibdenowego oraz w drugiej była sól potasowa kwasu chromowego sześć. I jeżeli uczeń dodał kwasu siarkowego sześć, no to jak najbardziej mógł rozróżnić, co jest gdzie, na jakiej zasadzie. Oczywiście tam, gdzie znajdował się roztwór z jonami chromianowymi sześć, zaobserwujemy zmianę zabarwienia z żółtej na pomarańczową. Tutaj sprawa związana jest z, ze związkami chromu, tak? Myślę, że o tym pamiętaliście. A tam, gdzie znajdował się roztwór kwasu nadtlenomolibdenowego, nie zaobserwuje się zmian. Także jak najbardziej można było rozróżnić. Zadanie siedemnaście dwa, które też dotyczyło tej informacji wprowadzającej związanej z molibdenem. Trzeba było napisać w formie jajonowej skróconej równanie zachodzącej reakcji.
Po dodaniu przez ucznia wodnego roztworu kwasu siarkowego sześć do probówki, w której znajdowały się jony zawierające atomy chromu. Lub zaznaczyć, że reakcja nie zachodzi. No, jest to bardzo proste. Oczywiście C R O cztery dwa minus plus H plus lub H trzy O plus. Tak, H trzy plusami zapisać. <clears throat> W kluczu, jaki mam do tych, do tych zadań, obydwa akceptowalne są, tak, obydwa tutaj rozwiązania. Ja zapiszę H trzy O plus, powstaje C R dwa O siedem dwa minus. Stąd mamy właśnie tą barwę pomarańczową i woda. Już tutaj współczynniki dobiorę. Wtedy będę miała dwa H trzy O plus i dwa C R O cztery dwa minus. Dobrze. To była pierwsza część i druga, drugą część za chwilę nagram.